Zrozumieliście, że z nami nie wygracie i postanowiliście się poddać?
Chcemy wam pokazać, gdzie jest wasza szansa na zwycięstwo. Na dnie!
Ale tak serio, co my tu robimy? Łowimy ryby? Nurkujemy? Czy polujemy na syreny?
Testujemy.
Testujecie to każdego dnia naszą cierpliwość.
Co zwykle robią bohaterowie?
No, patrząc na was, to tylko się popisują.
Ratują ludzi.
Kogo i przed czym będziemy ratować? Ryby przed wodą?
Jedna osoba będzie udawała, że się topi, a reszta będzie musiała go uratować, używając swoich mocy. I wtedy zobaczymy, kto jest bohaterem, a kto wami.
Odpowiedzialnymi ludźmi, którzy nie używają prześcieradeł zamiast płaszcza i którzy nie mają kapusty zamiast głowy?
Jeszcze zobaczymy, co potraficie w wodzie. Boja?
Logiczne byłoby, gdyby to była osoba o najsłabszych zdolnościach. Co? Ludziska, piszcie w komentarzach, dziewczyny czy chłopcy są lepszymi superbohaterami. Zostawcie lajka, jeśli chcecie kolejną część i nie zapomnijcie o subie.
Kto ma pecha, ten moknie.
Swoją drogą mam bardzo przydatne umiejętności. Mogłabyś mieć, ale nie. Mam alergię. Na wodę? Na szalone pomysły. Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Popamiętam was wszystkich.
Dalej, superbohaterowie, herosi, przystojniacy, mężczyźni!
A można do sedna?
Hurra, udało nam się!
To było szybkie. Zrobimy to nawet szybciej. Ratujcie ją! Ty na serio? Improwizujcie! Właśnie to zrobiłaś i jak się okazuje, to nie najlepszy pomysł.
Uratuję cię, moja kochana!
W wodzie wcale nie jest tak źle! Chwila, przepraszam, a to co? To plan, który zadziałał.
Trzeba zrobić sztuczne oddychanie!
Nie trzeba!
A pocałunek za ratunek?
A może podajmy sobie ręce?
Zrobiłaś to celowo? Co konkretnie? Pozwoliłam nam wygrać? Teraz Ross jest zakochany. Gdyby to był Daniel, to musielibyśmy ratować dwie osoby. Co to sobie wyobrażasz?
Przecież mogłaś tego nie robić! I dlaczego sama na nic nie wpadłaś?
Mogłaś wymyślić coś lepszego, dlaczego akurat on? Mogłaś dać sobie spokój i wymyślić coś innego. A ty jak zwykle po swojemu.
I co to jest? Przynęta dla Willy Wonki?
To test.
Chcecie się dowiedzieć, czy wasze spodnie wytrzymają kolejną tabliczkę czekolady? No, to w takim razie bez nas, bo nie chcemy być w centrum wybuchu!
Wasz humor jest jak zardzewiała siekiera.
A?
Tak samo tępy.
Więc co to za test?
Superbohaterowie nie tylko ratują, ale też chronią. Trzeba ochronić tę czekoladę przed Jurkiem.
Ej, to miały być zawody, a nie walka na śmierć i życie. W Mortal Kombat fajniej się gra, niż się w nim uczestniczy. Chociaż trochę wyglądam jak Sub-Zero. O, w takim razie ja jestem Skorpion.
Dla psychiatry. A co, boicie się?
Nigdy.
Zawsze.
A czego się boisz?
Po prostu dobrze siebie znam.
Gotowi?
Nie.
To znaczy, że gotowi. Jurek, jedzenie!
Nie chcesz jeść. Nie chcesz... Dobra, muszę się po prostu teleportować, zabrać tabliczkę czekolady i ją schować.
Słyszałam, że jesteś niezły w baseballu.
Niezły? Jestem lepszy niż sam i team. Każdy przeciwnik obok mnie wygląda jak noob. Jak zwykle cała nadzieja we mnie. Sorry, ale musimy wygrać. Ej, au, co ty robisz? Uspokój się! Jurek, przestań mnie gryźć! A, zejdź ze mnie! Puszczaj! Puszczaj mnie! A! Ech, masz brzytwy, a nie zęby!
I co, Jurek? Jesteś gotów spłacić studenckie długi?
Aaaa!
<laughs>
Sprytnie, Julka.
Ano?
Musimy przyspieszyć nasze zwycięstwo. Jak? Inteligencją i sprytem.
A mamy jakiś?
Nie powiedziałbym, że wszyscy.
Kogo obraziłeś?
Spójrz w lustro.
To dla mnie? To takie słodkie. A nie, nie słodkie, a wredne.
Weź sobie dzień wolny, modowa blogereczko.
Kasia! Kasia, muszę cię ostrzec! Ojej. Dziękuję. Chyba przyszłam za późno. Nie, no co ty?
Czego chcecie?
Miałyśmy ochotę na mecz piłki nożnej. Chcesz dołączyć?
Wy? I piłka nożna?
Chcę poszerzyć zakres tematów do rozmowy z Rosem, a ja chcę zrobić sobie fajne selfie.
No, w zasadzie czemu nie?
Oj, chyba nie mamy dodatkowego biletu. Zawsze możesz się przekształcić w jakiś mały przedmiot i przeniesiemy cię na stadion.
Dobra, niech będzie.
Ej, co robicie?
Pozbywamy się konkurencji. Ząb za ząb.
Wypuśćcie mnie! Nie podoba mi się tu! W ogóle!
Dziewczyny, chcecie zobaczyć sztuczkę?
Tak! Nie. A, nie.
Potrójne nie, to poczwórne tak. Lepiej skupcie na tym swoje wzroki.
Co?
Nie jesteś człowiekiem.
To na pewno.
Jesteś żabą.
Odkręć to natychmiast! Nieśmieszne!
Po prostu teraz siebie nie widzicie.
Aaaa! To na pewno dla mnie! Aaaa!
<laughs> Dla ciebie. <laughs> Jeszcze trochę i uda nam się pokonać dziewczyny. A czy to w ogóle była część konkursu? Najważniejsze jest, żeby wygrać. Widzisz? Ross rozumie.
A kiedy będzie obiad?
O której przygotujesz, o tej będzie.
O, mogę to zrobić.
Jestem w szoku.
Dzień dobry. Poproszę 5 dużych pizz, 3 razy frytki, 27 nuggetsów, 4 krążki cebulowe i 4 razy lody. Tak, dziękuję.
A, to nie. Nie jestem zaskoczony. Szybko ci poszło.
A kiedy ja się ociągałem z jedzeniem?
To prawda. Jesteś pewny, że nasz plan zadziała?
A jaki jest plan?
A o czym rozmawialiśmy przez ostatnią godzinę? Słuchałeś w ogóle?
Przepraszam, zamyśliłam się. Zamyśliłem.
Co za żartowniś. Oczywiście, że zadziała. Wszystko obliczyliśmy.
Nie da się wszystkiego obliczyć. Zawsze pozostaje teoria prawdopodobieństwa. Regularność zjawisk losowych nie nadaje się do precyzyjnego kadrowania. Jeden mały szczegół może drastycznie wszystko zmienić i sprawić, że proces przebiegnie odwrotnie.
Kim jesteś i co zrobiłeś z Jurkiem?
Chłopaki, to ja!
Nie, Jurek by tak nie powiedział. Bo nawet nie zna takich słów. Wygląda na to, że mamy tutaj szpiega. Wygląda na to, że mamy tu gryzonia. Ej! A nie, jednak nie, wszystko w porządku. Nie jesteś Kasia!
Nie wydaje mi się.
To gdzie Kasia?
Zdecydowanie nie tutaj.
Tak, pływanie nie jest dla was. Do tego potrzebne jest myślenie.
E? E? A!
Schłudź ich, bo się przegrzeją.
Skąd się dowiedziały o naszym planie? O jakim planie?
Puść nas, to boli!
To nie wróży dobrze.
Zgadłeś. Dantis popadantis, gołębie się zakochantis.
Gołębie były ostatnią kropką.
Było tam na pewno więcej kropek.
Jesteście nie do zniesienia!
Za to wy do zniesienia, w szczególności przez próg.
Jesteście podłe!
Dostaliście, na to zasłużyliście.
Grałyście nie fair!
I kto to mówi?
Oddawajcie kamienie!
Nie, to wy oddawajcie. Zasłużyłyśmy na nie bardziej.
Nie!
Tak!
Nasze kamienie!
Nie wasze, a nasze. Dobra, jeśli tu jest Jurek, to co jest tam?
No po prostu super. I co teraz zrobimy?
Śnieżka nie strawi kamieni. Musimy trochę poczekać.
Słucham i jestem posłuszna. Ale jesteś puszysta, najsłodsza na świecie. I taka bielutka. Tak bardzo cię kochamy.
Gryź mnie, proszę, gryź mnie.
Ludziska, wymyślcie jakąś supermoc dla naszego pieska. Zostawcie lajka, a powiemy wam, jaka jest wasza supermoc. Jesteście jak Flash, nawet ja tak szybko nie postawię lajka. A teraz zasubskrybujcie, wtedy to już na pewno dostaniecie jakąś supermoc.
Inteligencją i sprytem. A mamy coś... Jesteś żabą. <laughs> Jesteś żabą. <laughs> Mamy tu gryzonia. Mamy tu gryzonia.